No to będzie dzisiaj już chyba ostatni vlog. Społecznizm to jest taki tam mój termin, a solidaryzacja. Ja wiem, że słowa takiego jak społecznizm nie ma w słowniku, bo no jak nawet wklepiecie w Google czy coś, to wyskoczy Wam na czerwono podkreślone. Zresztą podobnie jak kolektywidualizm, to jest też mój termin przeze mnie wymyślony. No ale to są, dlaczego nowe słowa? No bo generalnie no, definiują, definiują może nie nowe pojęcia, pojęcia, które, czyli definiują coś, co istnieje już od wieków, od tysięcy lat bym powiedział, ale kiedyś to było, znaczy jest to nieraz tak nazwane, społecznizm jest też nazywany podobnie, o, społeczni, znaczy tak, na początku jak Marks wymyślił coś takiego jak socjalizm, to był jako ustrój, no, a socjalizm nie może być ustrojem, ustrojem może być kapitalizm, komunizm, feudalizm, monarchia, o, to mogą, czyli absolutyzm klasyczny, ewentualnie republikanizm, o, to mogą być, to mogą być ustroje, które generalnie opisują charakter przepływu pieniądza, dóbr, kapitału w ogólnym tego pojęcia, pojęciu i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy to, to są ustroje, które generalnie regulują wszystkie te podstawy życia człowieka, ale, ale no socjalizm, czyli ja nazywam socjalizm społecznizmem, to jest taka przylepa, taki dodatek, taka dobudówka, która może być przy każdym z tych ustrojów. I społecznizm, yy, yy, czyli no, ja dlatego nie używam słowa socjalizm, bo dlatego, że dla wielu socjalizm równa się komunizm, a to jest bzdura. Komunizm to jest komunizm, kapitalizm to jest kapitalizm, feudalizm to jest feudalizm, monarchia to jest monarchia, republikanizm to jest republikanizm i tak dalej, i tak dalej. A e, jeszcze co tam oprócz monarchii, republikanizm, autorytaryzm, o też, nie? Czyli jak jakiś tam król czy jakiś super dyktator rządzi, no to też no, totalitaryzmy różnego rodzaju, nie? Totalitaryzmy kapłańskie, jak już były w czasach Egiptu, a więc to też były totalitaryzmy, bo jak ktoś tam podskoczył kapłanowi, to łeb ścięty.
No i potem masę totalitaryzmów późniejszych, nie? No to już Hitler, Hitler, hitleryzm, czy no faszyzm, jaki był w Niemczech i tak dalej, i tak dalej, totalitaryzm, który też był, był, była komuna i tak dalej. No to są, no generalnie, to są, można powiedzieć, ustroje, w których ogólnie coś jest uregulowane, że odgórnie życie ludzkie, czy tam zorganizowane życie ludzi w tam danej grupie jest w taki, taki czy taki sposób jest zorganizowane, i że na przykład odgórnie jakiś tam autorytet wszystkim dyryguje, czyli jakiś tam dyktator, albo, albo jakaś grupa ludzi, czy jakiś też totalitaryzm właśnie jak w komunie i tak dalej, i tak dalej. No i <clears throat> to są wszystko ustroje. No a społecznizm, dla mnie też socjalizm to jest, tylko że ja socjalizm nazywam społecznizm, to są takie dolepy, takie dobudówki, które mogą być do każdego ustroju dołączone. I co, za co moim zdaniem społecznizm odpowiada za możliwość stworzenia społeczeństwa cywilizowanego. A więc każdy ustrój, który będzie miał w sobie faktycznie prawdziwy społecznizm, przepraszam, każdy, każdy ustrój, który będzie miał w sobie prawdziwy społecznizm, czyli rozwinięte, rozwiniętą cywilizację społeczną, czyli społeczeństwo cywilizowane, to będzie musiało mieć w sobie społecznizm na odpowiednio wysokim poziomie, czyli w społecznizmie, które będą właśnie zawarte różnego rodzaju pomoce, konkretne pomoce socjalne, ko- ko- konkretne pomoce stypendialne, ko- konkretne pomoce, jakieś granty i wszelkiego rodzaju jakieś tam inne pomoce, e, darmowa służba zdrowia, policja, e, ochrona przez właśnie e, straż pożarna, aczkolwiek uważam, że w dzisiejszych czasach straż pożarna jeszcze powinna być, czyli pomoce techniczne powinny jeszcze być oprócz straży pożarnej, już typowo do pożarów, to jeszcze powinna być jakaś straż techniczna, czyli w której byłoby tak, jest pogotowie gazowe, pogotowie energetyczne, pogotowie wodno-kanalizacyjne i ogólnie jeszcze do tego jakaś tam właśnie pogotowie techniczne, gdzie no nie wiem, dajmy na to, ktoś by się zatrzasnął faktycznie w domu, nie wiem, no rozwaliłyby mu się zamki, no to przyjeżdża pogotowie techniczne, które mu na przykład to, to otwiera. Komuś by na, naprawdę zatrzasnął jakiś samochód, żeby nie mógł samochodu wyjść, czy coś takiego, nie? Albo dzieciak by się zatrzasnął w samochodzie, no to też pogotowie techniczne, które by faktycznie tego typu tematy rozwiązywało. No nawet tam do przysłowiowego ściągania kota z drzewa, to też uważam, że nie powinna być straż pożarna angażowana, tylko pogotowie techniczne, czyli pogotowie techniczne to wszelkiego rodzaju takich pozostałych jakichś technicznych jakichś problemów, gdzie, no, gdzie już byłoby to poza na pewno kryteriami straży pożarnej, pogotowia gazowego, pogotowia energetycznego, no i pogotowia ewentualnie wodno-kanalizacyjnego, nie? Czyli, czyli wszelkie tam inne jakieś takie konkretne jakieś tam problemy, no to też powinno być coś takiego jak pogotowie techniczne. Nie, chyba że gdzieś jest, nie wiem, nie, faktycznie nie dowiadywałem się, a być może jest coś takiego, a ja tu wydaje mi się, że nie ma, więc tutaj nie jestem pewny. I, yy, i, yy, no i tym właśnie społecznizm na pewno yy, to rozumiem pod słowem społecznizm, nie? Że taka masa, taki pakiet darmowych rzeczy yy, jest dostępny danemu cywilizowanemu społeczeństwu właśnie po to, żeby się w nim mogła rozwijać średnia klasa wykwalifikowanych fachowców różnego rodzaju, żeby mieli naprawdę tyle ułatwione życie, żeby mogli rozwijać się w różnego rodzaju jakichś dziedzinach technicznych, które tam w przyszłości będą też konkretnie potrzebne do, do wykonywania takich, takich czy innych prac. Solidaryzacja, no solidaryzacja to dlatego uważam, że nie do końca, bo solidaryzowane można być z jakimś narodem, yy, przykładowo, który, którego, tak jak my teraz jesteśmy solidaryzowani z Ukrainą, których napadli Rosjanie, albo niejednokrotnie tam solidaryzowani yy, próbujemy być na przykład z Turcją, czy z takim krajem, co, krajami, co dotknęły ich wielkie trzęsienia ziemi, czy jakieś inne kataklizmy, no to jest solidaryzacja, czyli wtedy jednorazowo się wysyła na przykład jakieś tam pomoc, jakieś paczki, jakieś tam przelewa pieniądze na jakieś tam te konta wolontari-, wolontariatów różnych, które tam się zajmują pomocą dla takich czy innych ludzi poszkodowanych w jakichś kataklizmach i czy tam wojnach i tak dalej. Ale to jest, no to jednak wolałbym solidaryzację zostawić przy solidaryzacji, czyli generalnie przy chwilowym czy dłuższotrwałym brataniu się w jakichś nieszczęściach z innym, a y, społecznizm to właśnie no, społecznizm, czyli faktycznie rozwój społeczeństwa cywilizowanego.
Innymi słowy, jeżeli społeczeństwo ma się rozwijać w społeczeństwo nie konglomeratowe, tylko w społeczeństwo cywilizowane, to musi być w nim zawarty społecznizm i to na odpowiednim poziomie. Nie jakimś też przesadnym, żeby nie opiewało to na jakieś rozdawnictwo absurdalne. Poza tym uważam, że za wszelkiego rodzaju takie benefity, dodatki y, powinno się podpisywać jakieś weksle zobowiązujące, więc y, no, kraje takie, gdzie mają te socjale i te dodatki, te y, stypendia, granty, szczególnie dla ludzi, ludzi takich ambitnych, inteligentnych, oni tu, oni często w takich krajach robią wysokie kwalifikacje, na przykład w medycynie, a potem jadą do Stanów Zjednoczonych, gdzie takich rzeczy nie ma, czyli nie ma stypendiów i tych grantów, i tam zarabiają dużo większe pieniądze w medycynie, no bo po prostu takie kraje, które nie mają tego społecznizmu, a Stany Zjednoczone na pewno tego społecznizmu nie mają, no to w to miejsce muszą więcej wykwalifikowanym ludziom płacić, bo oni zanim te wykwalifikowanie zdobyli, to musieli ponieść adekwatnie na to duże koszty. No i po prostu koło się zamyka, nie? A więc jeżeli nie chcesz oddać tego, co dostałeś tu w danym, w danym społeczeństwie cywilizowanym, czyli nie chcesz oddać w formie tej pracy wykwalifikowanej, no to proszę bardzo, jeżeli odnosisz sukces gdzieś za granicami, no to w formie tych weksli, jakie żeś pobrał, za którym się kryje tyle i tyle pieniędzy, no to oddaj to, no po prostu. No jeżeli gdzieś odnosisz sukces, bo zarabiasz pięcio- czy dziesięciokrotnie więcej jak tu, bo tu po prostu te zarobki są obciążone podatkami, które idą właśnie na ten społecznizm, no to jeżeli gdzieś tam zarabiasz wielokrotnie więcej, z tego tytułu, że tego obciążenia na ten społecznizm, społecznizm nie ma, bo tego społecznizmu tam po prostu w ogóle nie ma, no ale tu żeś to nakradł, już można powiedzieć tak, no bo jeżeli ktoś coś nabrał, ale nie chce oddać, no to złodziej, nie? No złodziej. To jest złodziejstwo. Bo u nas jest przyjęte, że złodziejem jest tylko ten, kto fizycznie coś komuś zabierze bez jego pytania, czy w taki, czy w inny sposób tam przejmie coś bez, bez, bez woli drugiego, nie? Ale przecież tak samo, jeżeli ktoś tu skończył studia, zrobił kwalifikacje, zdobywał różnego rodzaju stypendia, granty i potem wyjechał i oddaje to w swojej pracy za granicą, no to też jest złodziejem. Tutaj od nas, jako grupy, która mogła mu coś takiego za darmo dać, czyli przestrzeń do zdobycia tego dostał, a potem jedzie na przykład do Stanów Zjednoczonych, gdzie czegoś takiego nie ma i tam w związku z tym za to, że dostaje pięcio- czy sześciokrotnie większe wynagrodzenie, to za to, to, to nam oddaje, co tu dostał. Więc okradł nas, żeby to potem za dużo wyższe pieniądze oddać gdzieś za granicą. No tak to trzeba nazwać po imieniu, a więc ludzie, którzy, którzy tak robią, dla mnie są też złodziejami, nie? A więc, o, żeby się Przewróciłem. Żeby, żeby nazwać rzecz po imieniu, yy, no to dlatego uważam taki społecznizm yy, w ten sposób powinien być sformalizowany, że bierzesz, yy, to się zobligowujesz yy, do albo jakiegoś odpracowania tego przez przynajmniej jakiś taki konkretny, wymierny okres czasu, albo jeżeli faktycznie zdecydujesz się na wyjazd na stałe, to cię zobowiązuje to do, do oddania takiej, takiej kwoty. No i tyle w temacie. A więc tyle bym rozróżnił. Społecznizm, czyli w dalszym jakby rozumieniu jakiś socjalizm, który jest oparty właśnie na socjalach, stypendiach, grantach, różnego rodzaju pomocy socjalnej, społecznej i tak dalej, darmowej służbie zdrowia, straży pożarnej, jakiejś straży technicznej, straży gazowej, elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej, różnego rodzaju refundacjach, jakichś inwestycyjnych refundacjach, może nawet też od jakichś czynszów, no generalnie dużo, dużo różnego rodzaju pomocy. I yy, solidaryzacja, która bardziej opiera się na chwilowym yy, solidaryzowaniu się z kimś yy, w jakichś yy, nieszczęściach, yy, w jakichś takich sytuacjach, yy, no chwilowo, no w jakichś nieszczęś-, nie, nieszczę-, nieszczęsnych wydarzeniach, nie? Przecież wo-, i wojna też nie trwa wiecznie, nie? Wojna się zaczyna i wojna się kończy. A więc tak na przykład teraz się solidaryzujemy z Ukrainą, no to po prostu nie do, że nie na wieki jakieś, na nieskończoną ilość czasu, tylko w nadziei na to, że ta wojna za rok, dwa, trzy się skończy już najdalej, nie? A nie będzie na przykład trwała tysiąc lat, albo nawet nie będzie trwała dziesięć lat, nie? No, każdy liczy na to, że już ta wojna trwa dwa lata, że, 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 że ona się, no nie wiem, za rok, czy może, miejmy nadzieję, nie przejdzie w trzecią wojnę światową, ale ogólnoświatową, ale że po prostu się skończy, że jakoś tam koniec końcem się dogadają i, i, i może nie będą już nigdy przyjaciółmi, bo na pewno nie, ale no po prostu już nie będzie tej cholernej wojny. I to jest solidaryzacja, więc solidaryzuje się na czas określony z kimś takim, a takim, w takim, takim celu. A społecznizm, no to społecznizm, no to społecznizm jest coś takiego jak yy, nurt, który buduje coś konkretnego, w tym przypadku społecznizm buduje społeczeństwo cywilizowane, oparte właśnie na socjalach, stypendiach, grantach i różnego rodzaju właśnie darmowych służbach, yy, które każdy obywatel danego społeczeństwa ma w dostępie. Yy, I tyle. No i dlatego tu yy, chciałbym, żeby zacząć takie jakieś, ja wiem, że stworzyłem być może jakieś takie dwa, dla wielu mogą być to jakieś głupie słowa, no ale jeżeli wchodzą jakieś pojęcia, które, albo inaczej, jak się chce coś zdefiniować, to zaznaczam, ja to definiuję, nie definiuję nic nowego, ale yy, chciałbym, żeby po prostu Socjalizm nie nazywał się socjalizmem, tylko społecznizmem, bo dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi socjalizm równa się komunizm. A to jest bzdura. To jest zaprzeczenie. Znaczy no generalnie to jest niezgodne z ogólną definicją, czym jest socjalizm. To powinien być społecznizm, który właśnie polega na tego typu rozwijaniu społeczeństwa cywilizowanego, a nie, a nie, a nie na jakimś ustroju gospodarczym. Ustrój gospodarczy to jest jedno, a rozwijanie społeczeństwa cywilizowanego to jest co innego. Takie rozwijanie społeczeństwa cywilizowanego może być w każdym ustroju, w ustroju kapitalistycznym, w ustroju komunistycznym, w ustroju feudalnym, bo i byli w Niemczech, czy tam na Saksonii różnego rodzaju jacyś tam księciowie, czy, czy wielcy panowie dobroduszni, to się tak nazywało, i oni tam swoim poddanym nie szczędzili różnego rodzaju dóbr i, i dostępu do tego czy śmego, że im się tam żyło u danego pana dobrze po prostu. I to też już były, powiedzmy, jakieś jak najbardziej formy społecznizmu, że, że społecznizm może być przy każdym ustroju. Wszystko zależy od woli ludzi, nie? Czy chcą coś takiego rozwijać, czy nie. Czy wolą jednak konglomerat społeczny, gdzie jeden drugiego ma gdzieś i każdy sobie rzepkę skrobie. Cała, cała historia. Społecznizm to jest rozwijanie społeczeństwa cywilizowanego, a solidaryzacja, no to jest solidaryzacja w bólu, tam w jakimś nieszczęściu z kimś, ale co jest wiadomo, tylko na jakiś określony czas od do, nie? Bo no, nie trwa wiecznie. Nigdy jakieś tam wojny, kataklizmy nie trwają wiecznie, tylko zaczynają się i kończą. Cała różnica. No to na razie to tak ku mojemu gadulstwu całe wyjaśnienie. Cześć, hej.